Siemanko, z tej strony Tomson dziewięćdziesiąt dwa i dzisiaj jest ze mną znowu Mareczek dwa dwa.
Mareczek. Tym razem mam normalny głos, dziękuję, dziękuję.
Ła, F jeden, hej. I trochę zabiłem gościa na P V P.
A co ja...
Proszę nic nie mówić i po... dostałem od Mareczka parę rzeczy. I dzisiaj zaczniemy budowę, dokoń-, dokończamy ten magazyn.
Ja pomyślałem yy, z, z Thompsonem, nie będę się już mylił tak jak wcześniej, w tamtym odcinku, że może yy, zrobimy tutaj taką jakby dyskotekę.
Na razie nie. To będzie do przemyślenia, musimy z Chmielem też to uzgodnić.
A ty mu chyba kiedyś zniszczyłeś działkę, co?
Tak, wybaczył mi.
Daj mi cukier, proszę!
Okej, proszę.
Cukier, cukier, mam swój cukier. Nie da się go niestety zjeść. Trochę głupio zrobili autor, ma autor Minecrafta, że cukru się nie da zjeść.
No.
Bo przecież cukier w normalnym życiu jest do jedzenia. Ale to trudno, mam fajny cukier, dwa cukru.
Robimy Spartę.
Jaką Spartę? O co ci chodzi?
This is Sparta. No nie wiem, co to Sparta, no.
A wiem, spoko, żołnierze.
Robimy na razie na cztery kratki.
Poczekaj. Ej, idziemy pokazać dyskotekę takiego jednego kolesia, Sabakala.
Nie, później. Bo ja chcę pozbierać dirta, żeby go sprzedać na, i kupić drewno, bo to jest, jakby to jest warp sklep. Dla waszej wiadomości, dla widzów.
I znowu noc, dopiero co wszedłem na serwa i jest noc. Jak Thompsona nie było, to ja patrzę na jego działkę. Ej, poczekaj, naprawdę jestem na twojej działce tym.
Tak, niszcz, możesz niszczyć.
Próbuję dirta zniszczyć, bo się nie...
A potem go postaw, tylko niszcz w, w tym kwadraciku, o, y, wiesz. Hmm, zobaczmy, gdzie jest.
Musisz tu trochę oświetlić.
No co ty, nie wiedziałem.
Iść po coś do oświetlenia?
No dobra, i jakby co, nie, y, napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli, żeby Mareczek też pomagał nam i brał z, ze swojej działki, czy wszystko mamy tak, wiecie. Bo dla mnie to jest ważne, co moi widzowie.
Wiem. I nie chcemy się przecież oszukiwać, ale chciałem coś powiedzieć.
Że jak ktoś na przykład nam mówi, że na przykład o, ja pierwszy wymyśliłem tą serię, tak jak w przypadku mojego kolegi.
Ja wymyśliłem tą serię. <laughs>
Nie, coś takiego, bo u, u mojego kolegi, szczerze powiem, tylko powiem jego nick, u mojego kolegi Nefcoxu i jego kolegi, który nagrywał, jak ze mną i Mareczkiem, ale na innym serwie, było coś takiego, patrz.
No.
Oni wymyślili tak, takie coś jak Krowie Przygody, prawda?
<laughs> Krowie przygody, what the fuck.
No, a jeden koleś napisał w komentarzach, ja to pierwszy wymyśliłem, a ja patrzyłem, on też ma Krowie Przygody, ale on miał później.
E, ale pan, no każdy może sobie nazwać serię, jak mu się chce.
Wiem, ale że ja to wymyśliłem, trochę przesadzał ten koleś, prawda?
No, ja nie mogę, no.
Jakiś idiota. Nie chcę, oczywiście nie chcę nikogo obrażać, ale ja myślę, że śmiało można go nazwać idiotą.
Tak jest.
Szyba. Sz. Szukam.
Dzisiejszy odcinek będzie z budowania Sparty, znaczy zbudujemy Spartę, zrobimy jakieś dziury, co nie, żeby zrobić Spartę i dokończymy magazyn.
Stary? Stary, nie mamy, nie mamy.
Drewna?
Nie, nie drewna, nie mamy y, tych. Jak to się nazywa? Kurde, czasami zapominam.
W skrzyni?
Nie skrzyni.
Ja idę posprzedawać dirta.
Ej, posprzedawaj też, bo ja włożyłem do skrzyni w magazynie, do mojej skrzyni rzeczy. I, i poczekaj, poczekaj.
I y, sorry, jak będzie słychać y, to, co Ada ogląda, to przepraszam, ale no trzeba.
Ja ci...
Siostra jest w pokoju. Niestety.
Tak wszystko, niestety.
No, bo by powiedziała wszystko mamie.
Jest, jest dziewiąta trzydzieści dwa. Ej, jadłeś już śniadanie?
No. Już dawno.
A ja nie, jeszcze nie.
P- Ej, patrzcie widzowie, ile można dostać za szesnaście ziaren kokobinsów. dwieście.
Hm.
Kurde, zostało mi, jed- ale dostałem te dwieście. Ile mam money?
Jakby co, to ja mam czternaście kogobińców.
Tylko sprawdzę, ile diaksowa zbroja kosztuje. What the fuck? Ile ona kosztuje?
Ile? Ile kosztuje?
Ej, zbieramy na ten, zbieramy na ten. Jak on się nazywał?
Jak zbrojkę?
Nie, zbieramy na ten.
Na co?
Mm, Boże, kowadło, na kowadło zbieramy.
Spoko. A ile kosztuje zbrojka?
E, czt- zbroja diaksowa?
Tak.
Ło, pod, od tysiaka do tysiąc pięćset.
<coughs> Przepraszam, ale teraz tak nie zakrztusiłem się, wiecie, tak specjalnie, tylko, tylko po prostu, wiesz.
Ale nie, spoko, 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 nic się nie stało.
Okej, spoko, to jest trzydzieści dwa, spoko. Mhm.
I kto nie zna takiej serii Mo Creature,
Creatures Craft!
Creatures Craft, to niech to sobie obejrzy, to świetna seria. Jak ktoś w ogóle nie zna Blowa, Mandzios, no i innych, to ja polecam.
Też polecam tą serię, bardzo fajna i fajnie, fajne intro.
No. I polecam takie zdjęcie z craftiki kropka p l. Ja lubię tą stronę.
Dobra, ale gadamy chyba o naszej serii, a nie reklamujemy inne. Ej, dużo, dużo drewna kupiłem.
Tak, ale ja... Fucking A, fucking A, fucking A. No. Wszystko odkrywa się. Jest to. Ej,
Ej, mamy cobblestone? Okej, pięćdziesiąt.
nie mamy cobblestone'a, ale mamy jasnopłomyki. Zrobić jasnogłazy.
Spoko, bo ja tutaj chcę przepalić i będziemy mieli ten, drzewne.
A zrobić jasnogłazy?
Co?
Jasnogłazy czy zrobić, bo ja mam tu jasnopłomienie.
Jest na głaz? Co to jest?
Żal mi się z nederu ten świecąca coś.
To jest, to, to jest glowstone.
No, jasnogłaz po polsku, jakbyś chciał wiedzieć.
Ty, ty grasz po polsku, żal. My wszyscy, wszyscy grają, wszyscy grają po angielsku.
Nie. Ja nie gram po polsku, tylko tak sobie po prostu tak mówię, bo dawno już nie grałam po angielsku i na to nie mówię glowstone, tylko jasnogłaz, jakbyś chciał wiedzieć. Okej, to wchodzę.
No także wszyscy grają y, po angielsku.
A, a ja widziałam Anglika, który gra po polsku. Dla utrudnienia.
Przecież Anglicy nie znają polskiego, więc...
A właśnie, że znają. Na uczelnię sobie te swoje chodzą. Okej, mam jas-, mam,
W sumie rację.
mam glowstone'a.
Glowstone! O, masz glowstone? To czekaj, nie, nie tutaj, nie tutaj, czekaj.
Oświeciłem trochę.
Poczekaj, daj, daj, daj go, daj go, daj go, bo nie tu, nie tu.
O?
Daj.
Ej, chcę ci go dać, nie?
No. Ile go?
No jest, wiesz.
Ile go?
Cztery.
Spoko.
O, jeszcze mam... I, poczekaj, poczekaj chwilę.
O, to jeszcze masz, fajnie, bo akurat z... Ile?
Trzy, y, trzydzieści cztery, daję ci wszystko.
Ło, spoko, spoko, to spoko, dużo tego będzie. Dużo będziemy mieli.
Byłem, byłem wczoraj w Netherze.
Tak? Ty to zdobyłeś?
I akurat nie miałem lagów. Aleluja.
Hm.
Ty wiesz, jak było to trudno, bo to musiałem mieć drabinki, bo to akurat było na górze.
Mamy jedenaście glowstone'u. Fajnie, dzięki.
Proszę.
Tutaj oświecimy.
Jestem...
Ja mi się przypomniało, jaki, jaki, jaki nasz kiedyś był mały ten y, magazyn, pamiętasz?
Tak, też sobie przypominam. A się przerodził w coś ogromnego, w coś dużego.
Jak taki był... No w ogóle teraz nasza działka, chyba już nie będziemy z tego nagrywać filmików, co?
Nie, z działki już naszej i nie oczekujcie teraz z, z filmików z działki y, tego, Mareczka. I y, te y, filmiki będą z różnymi osobami, nie, y, więc nie tylko z Mareczkiem i Chmie- Chmielewskim, ale wydaje mi się, że tylko z nimi, bo nie chcę mi się robić tak dużo, dużo, dużo osób, żeby było, nie chcę.
Wiem, bo nie tylko ze mną. Ale byśmy mogli zrobić na jakimś innym serwerze.
No dokładnie.
Po prostu, mm, jakbyście chcieli, żebyśmy trafili na kwadratową masakrę, my wszyscy, to like...
Dawajcie dużo łapek, jeśli chcecie nas widzieć na kwadratowej. Nie no, po prostu... No po prostu nie, no nie, nie, Ada, nie, nie Ada, tylko Boże, ten, Michał.
Jeśli...
Gadamy o filmikach, gadamy o filmiku.
<gasps> Wiem, no to mówię o filmiku, że jakbyście...
I na temat, ale nie mów o kwadratowej masakrze, Jezu. Ty gadasz w ogóle nie na temat. Nie mówię o tobie, Ada. Mareczek.
A ja sobie... Co? Masz dirta.
Jesteś? Co?
No jestem, wiesz?
Co?
Jestem!
<laughs> Boże, co to było? Jesteś?
Ma! Jestem. Proszę, weź. Weź sobie ziemię, mam dla ciebie prezent. O.
Dziękuję, ja, ale ty jesteś hojny.
<laughs> Haha, bardzo.
No. Dobrze, Ada, będę cicho.
Papugujesz po naszej działce.
Co, Ada? Mhm. Nie papuguję po naszej działce, bo będzie inaczej. No, dobrze. Ble.
A ile nasz filmik będzie w ogóle trwał? Twój prezent. Ej, twój prezent.
Daj drewno, daj drewno. Daj de...
No to jest twój prezent.
Dziękuję. Hojny człowieku.
<laughs> Ja wiem. Jestem bardzo hojny. Ej, ja myślałam, że może... Y, ja nie wiem, jak to, um, wiecie.
Żadnych disco, żadnych disco na razie.
No wiem, ale ja też sobie może dzisiaj y, nagram jakiś filmik. Jak będzie impreza u Sabakaza, nie wiem, czy nagram, czy nie.
I mm, przykro mi, Thompson, ale nie będę ci dała łapki w górę.
Czemu? Aha, bo kont, zapomniałeś hasła.
Nie, bo to oszustwo jest.
Czemu?
To by było oszustwo.
Jak to oszustwo?
A ja nie chcę oszukiwać naszych widzów, wiesz?
Jak oszustwo? O czym ty gadasz?
Że na przykład ktoś inny na-, tak nas lubi, dał nam łapkę w górę, a tu na przykład ja lub ty sobie daliśmy nawzajem łapki w górę.
Podobał ci się odcinek, możesz dać łapkę w górę, nikt ci nie zabrania.
Racja. Niech widz będą w komentarzach, niech widzowie najlepiej będą pisać w komentarzach, czy to jest oszustwo, czy nie, prawda?
To nie jest oszustwo, według mnie to nie jest oszustwo. Każdy ma prawo do głosu.
Kto ma rację, Mareczek czy, Mareczek czy Thompson?
Ale wydaje mi się, że to nie jest oszustwo, no ale napiszcie w komentarzach.
Madronka codziennie tanie mięso.
Co?
No Madronka.
Biedronka.
Nie, Madronka od, od yy, no wiesz, na kraftiki kropka p l jest taka.
What? The fuck?
Madron, Madronka codziennie tanie mięso. A wiesz odkąd jest Madronka? Od ma... Wiesz.
Nie, nie wiem.
Od krowy, Jezu.
No nie, no Boże, co ja robię?
Od Mandzia. Mandronka, rozumiesz?
Aha. Aha, o, a, o, a, o, o, a, o to chodzi, aha.
Ja... Nawet jest głowa Madzia, Blow i S K K F.
A, okej.
Madronka, codziennie tanie mięso. Hmm, lubię to.
Co to jest Madronka? What the fuck?
Co? Nasi widzowie nie mogą wiedzieć. Ja pomyślałam, żeby, za, żeby zrobić madronkę.
Ej, moja działka, mnie się musisz pytać.
A na mojej działce się mnie nie pytałeś.
Bo ja miałem takie pomysły, które się dało zrealizować.
Madronkę też się da zrealizować.
No, z, z... O Boże, Michał, ty to masz kurde pomysły czasami.
No przecież da się sklep normalnie zrealizować. Co mnie kłamiesz?
No ale normalny sklepik zrobimy jeju, a nie jakąś madronkę.
No właśnie, nazwiemy to Madronka.
Nie.
To jak? Mareczko.
Normalnie sklep, sklep.
O kurde. A może... A może być główka ym, Blowa chociaż?
Nie.
Mario, S K K F. A gdzie ty, a skąd masz właśnie tą głowę?
Była w naszej skrzyni.
Jezu, to głowa Mario S K K F-a!
Jakbyś chciał wiedzieć. I nawet się mnie nie pytałeś.
B- Bo my, nie pytałem się ty, ciebie, bo ty się nie spytałeś nawet czy y, mm, mm, ten.
Czy co?
Y, gdzie jest mój kilof, nawet mi nie, nie powiedziałeś mi nawet, gdzie jest mój kilof, więc ja nie powiem.
Bo nie wiedziałem, wiesz, nie wiedziałem, gdzie jest twój kilo.
O do!
A co jak mega...
Przeszkadzasz.
A co jak mega tysiąc sześćset to obejrzę? Bo kurde, on, on ukradł jak, jak z kilof i jak z mieczyk Thompsonowi.
Dokładnie.
I to jeszcze na mojej działce. Po prostu chamstwo w chamstwie.
Chamstwo w państwie, jak już coś.
A ja myślałam, że państwo w chamstwie, wiesz?
Chamstwo w pa... Chamstwo w chamstwie.
<laughs>
Beka, beka.
Żal. No i chyba ja też jak będę miał swoją serię, to będę nagrywał z kamerką.
No ja też chyba zacznę z kamerką.
Ty, a widzowie chyba wiedzą, ile mamy lat.
Nie wiem. Ale nie mów. Muszą zgadnąć. Nie, ciekawe czy zgadną.
W komentarzach.
Nie mów, ciekawe czy zgadną.
Nasz filmik już trwa dwadzieścia cztery minuty i dziesięć minut. I dziesięć sekund to znaczy, wiesz?
Czekaj, czekaj. Hmm, niech pomyślę. U ciebie jest burza?
Nie.
A to u mnie pewnie głosy w Minecrafcie, poczekaj.
Przecież u mnie jest słonecznie, kurde. U ciebie też jest słonecznie, przecież mieszkamy w jednym mieście, wiesz? Pogoda tak się nie może zmieniać, że u ciebie jest na przykład yy, dobrze, a u mnie burza. Tak nie jest, wiesz o tym? Bo jest coś takiego jak uczenie, wiesz? Ty, ty widzisz...
No wiem. Ale chodziło mi o Minecraft, o Minecraft.
Ej, pos posłuchaj, szukam dziewczyny ze... Kurde, jakiś... No ja chyba nagram ten u Sabakasa tą dyskotekę i nie powiem, co on ma na razie. Nic nie będę mówił naszym widzom, chociaż powiedzieć czy nie?
Powiem tylko tyle, on jest zboczony.
Na maksa. Nie powiem, e, jak się pisze jego nika, dopiero wszystko zobaczycie w jakimś tam odcinku, prawda?
Tak, jego nick się pisze Sabakas.
Ty idioto!
Przecież Sabagaza zaprosiłem za dwa tygodnie na imprezę dyskotekową.
U ciebie, nie u mnie.
Wiem. Wiem, ale jak Sabakas na przykład ja mu polecę twój film, to wszystko usłyszy.
No jeju, każdy może znać nick. To nie jest nic złego, to nie jest nic złego.
No, no, ale... Ale to prawda, że jest trochę zboczony.
No.
Ja, ja myślałem, że no po prostu nasi widzowie muszą wiedzieć dlaczego. Na końcu filmika pójdziemy do Sabagaza może i wszystko pokażemy.
Nie, nie. Pewnie małe dzieci też jakieś oglądają, więc nie.
To y, w następnym filmiku zrobimy coś takiego, ale trzeba będzie potwierdzić, że masz osiemnaście lat, prawda? Halo?
No. Ej, mam fajny pomysł. Ojeju, nie to, nie to.
A może byśmy już wreszcie skończyli ten filmik, wiesz?
Co ty, przecież on trwa z pięć, z dziesięć minut dopiero.
Jakie dziesięć minut? dwadzieścia siedem i cztery sekundy.
Żal mi cię.
To coś ci jest. Bo jak nasza rozmowa na Skype'ie tyle trwa, to filmik tak samo.
Nie! Jak na przykład dziesięć minut temu zacząłem filmik.
No tak nie.
A ty zacząłeś ze mną roz...
No tak to... To się...
A ty przecież ze mną, ze mną zacząłeś rozmawiać i chyba przez dziesięć minut nie, nie wchodziłeś na serwa, bo miałem laga. Nie widziałem cię przecież.
No to chyba się... No to widać siedemnaście minut już nagrywamy.
siedemnaście.
No, bo u mnie jest dwadzieścia siedem.
Jezu, daj tam mi spokój. Ty, ma Mareczek, ja mam frapsa, ja nagrywam, więc ja wiem.
Spoko, spoko, Jezu. Coś tak tu zrobiło nagle ciemno. Jak, yy, no nie będę mówił.
Muszę tutaj włączyć pochodnie.
Mm. Niektórzy nam mówią, przecież yy, nie, wiesz czego nie lubię w, w Minecrafcie w ogóle?
Czego?
Że niektórzy youtuberzy przeklinają, prawda?
No ja, to jest no, normalna rzecz. Według mnie.
No kurde, ale jak... Ej, no według ciebie, a co by było, jakby dziecko to oglądało? Pomyśl. To by się takiego języka nauczyło. I co później?
No racja, no.
I to by była nasza wina przecież. Jakby na, oglądało nas.
Nasza! Nasza!
Nie nasza, tylko jakby nas oglądało przecież, nie?
Aha.
To dlatego, no to dlatego chciałem się umówić z tobą, że nigdy nie przeklinamy w filmikach.
No racja. Sorry. A, tak, tak. No nie, nie, ja nie. Nie, nie przeklinamy.
Y- I nie ocena, i nie, y, no ja też nie. Tylko raz się powie, kurde, prawda? Ale to nie jest przekleństwo.
No to nie jest brzydko, to nie jest przekleństwo.
Lub fuck. Czasami tak się powie.
No. No.
Ale niektóre małe dzieci nawet nie wiedzą, co to znaczy, prawda?
No właśnie.
Na szczęście. Bo ja chyba tam...
Patrz! Ej, fajnie to zrobiłem!
No, papuga.
Jaka papuga? Tego nie było na naszej działce.
No przecież...
I tych piecyków tutaj. I tutaj tych crafting table.
Ta, ale głowa była. Ale głowa była.
Jeju, no głowa. No głowka, no główka.
No ale teraz nie ma. Bo zabrałeś.
Główka. Główka, makówka. Nie! Tamtą główkę położyłem tam, co jest ta wełna żółta. To jest ta wełna, to jest ta główka z magazynu.
Wiem.
I była jeszcze, i potem znalazłem jeszcze główkę i tam też położyłem. Ale ktoś ją wziął.
Ja ją na chwilę wziąłem, a później ją odłożyłem.
No właśnie. Musiałeś z tego mega tysiąc sześćset. Wszystko nam wziął. Diaks kilof mi wziął. Yy, yy, diaksowy miecz.
No przepraszam.
No następny raz uważaj. Jak kogoś będziesz, kurde, pytaj się też mnie o zdanie.
Spoko. Ej, jeszcze tam jakieś dziwne rzeczy, którzy piszą ci na tym, na... No co piszą po, na czacie?
Czacie.
Sen, nie bijcie pana Sen Kilej. Usunięto sto dziewiętnaście przedmiotów, to nie, to nie, to nie, gdzie to jest?
Ojej.
A wiesz, że jaki, jakimś, yy, że, mm, że właścicielem serwera jest jakiś Mateusz?
No wiem. No i?
No ja chciałem temu gościowi pogratulować dla fajnego serwa. Nie ma wpuszczania...
Ale on jest głupi. Lepszy jest Cookie Easy Craft, ale już tutaj mam działkę, więc tutaj już ją dokończymy.
Może w następnym... Ej, ja jestem dziewczyna Masakrow. Ja zapraszam do sklepu towaru.
Dobra, chodź, chodź, skończymy odcinek. Już udekorowaliśmy. Chodź, skończmy odcinek.
Okej. Może pod tym glow...
Nie wiem, czy on był krótki, bo ja nie mam włączonego czasu.
Ej, gdzie ty?
Tutaj, hej. Ej, pożegnajmy się tutaj tak fajnie.
Gdzie jesteś?
Ślepoto!
Okej. Okej, chwilkę.
Obok tego glowstone'a, obok tego glowstone'a, tak ładnie. Ja mam garniturek. <laughs> Ja mam gar...
Ja nie. Ej, nie papkuj mojego głosu.
Okej. To łapkujcie, subskrybujcie, łapki... Nie, łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Na razie i cześć. Bum.